Dziewiątka przyjechała. Bartłomiej Keckerman. Jakiś Bartłomiej Keckerman, to nie wiem kto to jest, bo teraz każdy trawi się jakoś nazywa. Ale dlaczego Keckerman, to ja nie wiem akurat. Tu jest, proszę Państwa, plan naszego tutaj terenu. I cóż my tu mamy? Proszę bardzo. Rezerwat Pusty Raj, Ptasi Raj, przepraszam. Baza magazynowa, a tu, proszę Państwa, pusty staw, o, też widać. Tu jest wieża, bunkier i drugi bunkier. Tam wszystko jest. Kierunek schrony jeden E dziewięć, E dziewięć schrony baterii wydmowej i dojście. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Plaża Stogi. Tutaj jedna dziewiątka, druga dziewiątka. No, bo tu się jeździ na plażę Stogi dziewiątką, albo latem to nawet ósemka przyjeżdża, bo wtedy jest szczyt turystyczny. No ale teraz nie ma. Teraz widać, że plaża zamienia się powoli w port, bo tam nowe te przywieźli. Nowe urządzenia do rozładowywania statków, tam widać już. Zaraz wejdziemy na plażę, to zobaczymy więcej. Idziemy tutaj. Nasz bocian jeszcze na stanowisku stoi. Nie odleciał. A ten bocian to chyba wcale nie chce odlatywać, bo wiadomo, jak się przyjeżdża latem na plażę, to bocian to, to dzieci przynosi wtedy tym po tych plażach. Latają te plemniki wtedy latają też. Latem latają plemniki i potem bocian dzieci przynosi już po, po tych czasach na, na plaży w Stogach. Plaża Stogi. Cały rok zapraszają, otwarte od dziesiątej do dwudziestej. No tutaj pozamykane punkty sprzedaży. A to był namiot, tu się tańczyło kiedyś. A tam rowery Mewo mają stację też na plaży. Rowery Mewo mają stację.
Tu jest dom niedawno powstały
W życiu do czegoś. Otóż my kule podpowiadamy.
przy plaży blisko. No, można tu sobie wypoczywać. Jakiś turyści pewne mogą tu wypoczywać. Tutaj baner odwrócony plecami, nie wiadomo co tam jest, co tam było. No. Jakieś ogłoszenie, tu jest ubikacja, wejście dwadzieścia sześć. O, buceta. Buceta nieczynna. W dniu dzisiejszym zakaz wchodzenia do wody, wysadzanie min. Czyli nie wolno wchodzić do wody, bo miny będą wysadzać. Proszę bardzo, wysadzanie min. Zakaz wchodzenia do wody. No bo tutaj wykryli miny. Tu się buduje przystań dla statków z gazem. No i tam wykryto chyba kilkadziesiąt min. Trzeba je rozbroić i to tak to wygląda. No a R C B też przyszedł, żeby się nie kąpać, żeby na plażę do wody nie wchodzić, no bo to jak bomba walnie, to będzie to ciągło przez tą wodę. Bomba, mina wysadzona. No, muszą to saperzy, nurkowie wyciągnąć. No, chciałem powiedzieć, że ja też kiedyś nurkiem, nurkami się zajmowałem. Miałem swoje te, miałem swoje te, no jak to się nazywa, pracę w spółce Olikon i tam mieliśmy nurków. I oni malowania podwodne sobie robili, prawda? Malowania podwodne. Tak to leciało. No. A teraz, a teraz, proszę Państwa, to różne rzeczy inne robią, no bo wiadomo, nurek, saper w marynarce wojennej, no muszą rozbroić te miny, które są pod wodą, co by nam nie wysadziło tych statków, które tu z gazem będą przepływać, a będą przepływać gazowce do Gdańska, do portu, bo tu przy kontenerowce na razie to zbudowali nową sztuczną wyspę, że tak powiem, usypali z piasku i zobaczymy, co będzie dalej.
Inny model na razie, nie ten.
Idziemy dalej.
No, a, a ten.
Moje córki ma pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt trzy, jeszcze babciami nie są. A ja miałam czterdzieści trzy i babcia.
Proszę bardzo. No czterdzieści trzy babcią były, a teraz babcie to są i trzydziestosześcioletnie. Proszę bardzo, tu już następne postawili suwnice, bramownice i tędy będą kontenery wyjmowane ze statków i stawiane na, na tym nowym usypanym y, terenie. Że tak powiem, tam widać, tam pracują maszyny.
No to musi być utwardzone dobrze, bo jak tu się te, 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 te dziesiątki kontenerów, tak jak tam dalej nastawia, no one tak chcieli zabrać ten teren tutaj tej plaży właśnie i zrobić nam tutaj drugi pirs. No nie zabrali, ale wpadli na pomysł, że można tam usypać sobie dodatkowy teren i w ten sposób powiększyli możliwości przeładunkowe tego portu. Tu jest ochrona obiektu, punkt medyczny, ratownik. No ale teraz nie ma, no bo to... Oj, i nawet zabrali trap, co tu leżał drewniany, już nie ma. No tak, bo to na zimę schowali. Tam widać górki zachodnie, ktoś tam chodzi. O, o tutaj są ludzie. Jakaś rodzinka z dziećmi. Tam już widzimy wejście do portu Górek Zachodnich. O, jest tutaj latarnia morska. No nie tak łatwo utrzymać tą kamerę. Wiatr dmucha trochę. Śmietniki stoją. No a tam słychać te piski, piski nawet wieczorem to nawet w domu słyszymy te piski. No bo to jest teren przemysłowy, prawda? I te piski do kołyski, prawda? Także tu będzie teraz z tej strony dobijał następny statek i będą mogły podejść więcej statków. Jeden większy, drugi mały. I one tu będą dobijały i cumowały i rozładowywały swoje kontenery. Tak to wygląda na ten czas. No. Wejście dwadzieścia sześć. Tutaj widać dzisiaj dużo ludzi nie ma. No chłodno jest, pięć stopni tylko w Gdańsku. A mamy dzisiaj, proszę Państwa, którego to mamy czternastego. Wczoraj był trzynasty, dzisiaj czternasty. Pozdrawiam wszystkich. Pomorska Telewizja Narodowa. Właśnie wczoraj wypuścili mnie ze szpitala. No, byłem na chirurgii, ale okazało się, że na razie uszłem z życiem, bo operacji nie zrobili. A jak będzie operacja, to zobaczymy, co będzie dalej. Może kiedyś jeszcze będzie trzeba zrobić operację. Na ten czas uniknąłem operacji jelit. Dziękuję bardzo. Redaktor Sławomir Ziembiński, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Dziękuję bardzo.